Witam z tej strony CiciuAdwek już w piętnastym odcinku z The Darkest Hour. W tym odcinku dokończymy nasze, naszą wojnę w Egipcie. Więc lecimy. Widzicie, tu już jesteśmy obok e, Aleksandrii, więc nie ma co próżnować, idziemy naszą e, jednostką dalej. Mm, idziemy, idziemy. Tak, o, pójdziemy do Suezu. A to nam zajmie Aleksandria. Ta jednostka. A to już ma wyznaczony cel. Dobra, więc y, czekamy. Hmm, dobra. E, popatrzmy, czy możemy dokonać desantu na Kretę. Bo ten nie mogliśmy. E, więc desant z wody. Nikosia. E, do trzydziestego pierwszego. Organizacja dwadzieścia. E, no i okej. Patrzymy. Zobaczmy, to się uda. Nie, no, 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 nam wracają. Nie wiem, nie wiem dlaczego. Może jak zablokujemy Suez, to spróbujemy. E, jeszcze raz taki desant. Wtedy powinna już chyba nie pływać tutaj flota. Może jest tam flota pływa jakaś yy, brytyjska może, albo francuska. Albo jakaś tam aliancka. No, nie przedłużając, idziemy dalej. Hmm, yy, za chwilkę zatrzymam i zabezpieczę takie ważne miasta jednostkami, więc muszę do Tarantu wrócić. Mam tu cztery dywizje piechoty, więc tymi jednostkami zabezpieczę te miasta, a między innymi Tobruk. Widzimy, Tripolis już atakowany i ono przegra. Więc tam też tam dołożę zaraz. Jak najszybciej dam do Tobruk, do Tripoli, żeby tam się obronili. Ale nie wiem, czy zdążę. Mam taką nadzieję, że zdążę yy, to zrobić. Yy, zostaw tu. No i bierzemy dwie dywizje i do Tripoli. Mam nadzieję, że się zdążę yy, na ratunek. A teraz oczywiście wybuch ma o wiele mniejsze szanse na wygraną. A my idziemy po kolejne dwie jednostki. Znaczy płyniemy po kolejne dwie jednostki. No i oczywiście wygraliśmy w Tripoli. Yy, wrogowi się desant nie udał. O, i zatopiliśmy jakiś tu transportowiec brytyjski. To oczywiście też cieszy. Zobaczmy, jak na front Syrii. Ło! Nie wiem, czy to poszło ostro. Z tego, co widzimy.
To zostanie za zadanie zdobycie Suezu od y, drugiej strony. Tak o. Zresztą tam powinni Niemcy zdobyć, moim zdaniem, gdyż oni naprawdę nam tu bardzo pomagają. Co oczywiście mnie cieszy. Nam tak pomagają. Yy, to niech idzie do Gizy. Albo to podzielę. Yy, tu zostały dwie, a pięć, siedem zaatakuje, dobrze. Dobra. Yy, te dwie jednostki, nie wiem, czy ja dałem na statek? Nie dałem. To więc tam jedna. Czekaj, gdzie jest nasza flota? Ale dopłynęła? Jeszcze nie dopłynęła. Dobra. Czekamy na flotę. Yy, czekamy. Dobra, flota już dopłynęła. Atak wroga w Jerozolimie. Ale tam to Niemcy podbijali, więc my tam prawie nie mamy jednostek. No więc nie musimy się martwić o jakieś okrążenie, coś. Yy, wróg zaatakował w Gizie. Yy, nasze jednostki nawet są miejscu dotarły, zanim dotarą, to jeszcze potrwa. Dopiero dziewiątego grudnia. A my się transportujemy jednostki do Tobruku. Yy, Wielka Brytania dokonała aneksji Egiptu. A chcieliśmy jakiś to ako, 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 a to nadal tutaj jest, dobra. Dobra. Dobra, i tu Tobruk jest obsadzony. Więc nie ma co się martwić. To już możesz zawracać do Aten. Mm, a tu jest bitwa o Gizę. A tam jest Gaza, tu Giza, mi się zdawało, że to samo, to samo, tylko, tylko takiej sam nazwę, ale są, są to prowincje. A tu jednak minimalnie inna jest. Nie wiem, czy te dwie jednostki dadzą radę tej jednej. Może, może. Uj, tam jest S cztery. Moje mi trzeba popełniła bardzo dużo błędów. Myślałem, że tam jest tylko, tylko jedna jednostka. Wtedy moje dwie miały szansę. Odkryła nam się, odkryła nam się technologia agrochemia. Rok czterdziesty. Więc teraz odkryjemy sobie, mm, co tu by tu odkryć takiego idealnego. Mm, właśnie ten rok. I, o, ulepszona nowoczesna artyleria samobieżna. Przyda się na pewno. Ale to jest chyba rakietowa. E, chyba tak. Tak, to jest rakietowa. Ale my rakietowej nie chcemy. Hmm, więc może coś z samolotów? Jest coś na czterdziesty pierwszy rok? A, samolotów w ogóle nie robiłem, zapomniałem. Więc idziemy dalej. O, zresztą technika konstrukcyjna. Przyda się. O, dobra. No i lecimy dalej. Ym, dobra. Technologię daliśmy, więc lecimy. O, Mongala już nasza. Giza też.
A jednak wróg tam się zdąży przemieścić, ale już wróg walczy dzielnie o tą Gizę, chce ją we wszelki sposób utrzymać, ale nie uda mu się. Nasze jednostki będą tam dwudziestego dziewiątego października, wtedy to będzie nasze. A tak wróg przysyła tam ciągle posiłki i będziemy mieli co chwilę bitwę. No, jak widzimy, ciągle posiłki tam wróg przysyła. Ale jak widzicie, ciągle zatrzymujemy wroga. Ciągle on zostaje wycofywany z tej prowincji. Trochę to denerwuje, gdyż muszę ciągle co chwilę zatrzymywać i klikać. No ale trzymam te cztery dni. I uważam, że to będzie warte tego klikania, gdyż będziemy mieli Gizę, czyli to jest już dosyć duży większość Egiptu. Więc natarcie nam idzie dosyć sprawnie. E, więc lecimy dalej. O, jak widzimy, już mamy Gizę. Wróg nie utrzymał się tam. Dobra. Zobaczymy teraz, ile tu jest jednostek. Nadal cztery. Zobaczymy, jak to się potoczy. Nie, przegram. Nie uda mi się to. Myślałem, myślałem, ale mi się, się pomyliłem. Trudno się mówi. E, tu krótkie przycięcie, a to zapis nam się tylko zrobi. Mm. E, tu podbijemy Haifę. No. O, wreszcie mi się udało. O. I pięknie tam jedna dywizja brytyjska została zgnieciona, zniszczona. E, ja tu nie chcę atakować. Dobra, to idzie tu, będzie dwudziestego drugiego listopada, a to na razie niech utrzyma Kair. I to będzie dobre. Hmm, więc myślę, że idziemy dosyć dobrze. Jest Giza już nasza, Haifa też. Więc idziemy do Eliat. Będziemy tam pod koniec. Oni zrobili desant w, Bej w Bejrutu, czy jak to tam się czyta. Tam pewnie Niemcy są obstawieni. Znaczy nie są teraz, bo widzę. Ale mi się zdaje, że Niemcy nie pozwolą, choć my się tam cofniemy. Niemcy niech pójdą dalej do przodu, a my się cofniemy i zniszczymy ten desant. Bo mamy kolejną piechotę morską.
Ona się nałączy tutaj i będziemy mieli cztery jednostki piechoty morskiej. Yy, I tyle nam wystarczy moim zdaniem. Więc teraz damy do roboty piechotkę. Czyli dwie, piechot, dwie piechotki. I lecimy dalej. Giza, tam bitwa trwa. Beirut, podstawowy czołg średni nam się wynalazł. A wróg zaatakował Haifę. Widzimy wielkie bitwy, mamy, znaczy walka jest o Izrael. Między nami a między Wielką Brytanią. Hmm, postaram się nią wygrać i wygnać stamtąd, e, no, ten, e, wygnać stamtąd Wielką Brytanię i aliantów z Afryki, w ogóle cofnąć ich do Sudanu i pozbierać jednostki na atak. Tym morska się wynalazła. I teraz dużo technologii w tym odcinku tam się zrobiło. I chyba teraz sobie, nie, to mam na dobrym poziomie. Lotniczych nie robię. Może morska, jak coś zrobimy. Hmm. Tam jest decydująca bitwa może. O, no i tu taki, o, pan nam wynalezie. Dobra, no i lecimy dalej. Hmm, dobra, jest. Hmm, dobra. Wygrywamy, wygrywamy. Już prawie jesteśmy w Suezie. dwudziestego listopada jest, będziemy tam. Wróg nas atakuje w Gizie i chyba nas pokona, gdyż nasze jednostki nie są tam zorganizowane. Tak, wycofał nas wróg z Gizy. No niestety musimy uznać tą porażkę. Przegraliśmy. Wróg idzie do Tanty, więc tam wyślemy dwie jednostki. Ale to będzie dopiero dwunastego grudnia tam, więc bardzo długo. Ale widzimy, że tu już Wielka Brytania przegrywam. Gdyż my tu zyskujemy, inicjatywę przyjmujemy w Afryce. Co oczywiście jest dobre. Hmm. Robimy sobie badania i test. O, dobra. No i lecimy dalej. Hmm. Wróg nas... O, wiedziałem, że tak nas zrobi. Chce nas okrążyć. Ale zaraz Niemcy pewnie zajmą tutaj i nasze jednostki zostaną zaopatrzenie. W sumie to dostając Port Said pewnie zaraz yy, yy, zorganizujemy pewnie taki transport. Kolejna technologia. Widzimy dzisiaj dużo technologii. Bardzo dużo.
Hmm. Więc co tu, którą tu teraz zrobić? Standard, zaawansowana walka desantowa, wczesny U L E P, czy coś takiego. No i to tam zrobi to. Dobra. No i lecimy dalej. Eee, tu jest dwa na dwa. A to się jeszcze cofa, więc nie wepsę nam nasz. Eee, stamtąd można, można niestety. Mm, więc zrobimy tak. Oddzielimy pięć i cztery i cztery damy do Port Said szybko, aby wróg nam tego nie zajął. I, a piątką zaatakujemy Kair. Tym samym spróbuję troszkę okrążyć wroga, przechytrzyć go, aby nie myślał, że jest taki silny. Yy, co będzie skutkować tym, że oczywiście wygramy. Porażka w, porażka w Tanta. Jednak nie wygraliśmy, ale yy, utrzymaliśmy ten. Yy, przemieścimy się tu i zaraz zaatakujemy jeszcze raz w Tantę. Tym razem z dwóch stron. Wróg nie będzie miał szans. Yy, czemu ja tam tylko dziewięć jednostek? Powinno mieć moim zdaniem więcej. Choć może... Nie, nie, dobrze, dobrze jest, dobrze jest dziewięć, bo miałem siedem. I miałem dziewięć i podzieliłem to na siedem i dwa, więc dobrze, że dobrze jest siedem. Ale dobrze, że jest dziewięć. Hmm, dobra. Myślę, że zaatakujemy. Znaczy tym zaatakujemy. A no, a to nie da wsparcie tylko. O, tak o zrobimy. Zresztą to musi troszkę uzupełnić. Musimy wygrać raz, dwa. Widzimy wróg, no, Niemcy wyzwolili Chorwację. Widzimy Izrael już nas. Się nas to bardzo cieszy. No i to niech pójdzie mi tu. A bo tam już Niemcy w sumie zdobędą, więc ja mogę już to wziąć do na, na Turcję, więc prze, do Tel Awiwu to przetransportuję. I ułożę naszą silną, bardzo silną flotę. Te statki nie wpłyną do Aten. Nie mogą do Aten? Aha, bo muszę każdą osobno. Dobra. Trochę męczące. O, tą, tą, tą nie. Tą wezmę do Tel Awiwu. Dobra. Tą przebazuję do Aten. Tam też przebazuję do Aten. Dobra.
Lecimy dalej. Widzimy Izrael już przegrani, więc w sumie już opanowaliśmy Egipt. Teraz tylko wycofać do Sudanu. To jest dosyć zorganizowane. Myślę, że może atakować tutaj. Powinno szybko raz dwa zająć Bir Nahid i wycofać dalej Brytyjczyków w głąb Afryki i do Sudanu. Tam siedemnastego grudnia dopiero. Więc jeszcze troszkę. Poczekamy oczywiście. Widzimy, Niemcy tam już niszczą. Hmm, no i pięknie. Bry-, brytyjskie dywizje zostały kolejne zniszczone. Nawet naród Serbia. No Niemcy wyzwolili, zaraz pokażę wam, jak to wygląda. Gdzie? Tu mamy Serbię, tu mamy Chorwację. Yy, zbliża nam się już powoli, niedługo będzie wojna z Związkiem Radzieckim. Muszę umieścić tu na granicy jednostki, dlatego to robię. Aż sześć. Tylko że to się tu, tu długo robi, tu nie ma, że... Bo w Horizon dwójce robią się trzy miesiące. A tu się robi około roku, na, około roku jedna dywizja. Wydaje to jest za długo. Ale no cóż, tak se tu wybrali i ja nie zamierzam tego edytować, gdyż nie zamierzam oszukiwać. No, wolę grać uczciwie, chcę sprostać temu wyzwaniu takiemu, jakie tu postawili. I to jest no ciekawe takie. Widzimy, Niemcy nam, nam już zaraz pomogą tutaj wycofać. Fajnie oczywiście. O, widzimy, tutaj nam doszły jednostki. To chyba też sobie wezmę do Tel Awiwu, gdyż tu myślę, że Niemcy i to... Myślę, że mi to wystarczy. E, więc to do Aleksandrii. I to też zaraz zabiorę. Więc bierzemy to. Ja mam tam osiem chyba, nie? Hmm, dobra. Musiałem sobie jeden, musieli mi jeden zatopić. Dobra. I transportujemy to do Sasali. Hmm, dobra. W następnym odcinku oczywiście wykonamy atak na Hiszpanię, gdyż w tym mówiłem, że w tym pozbieram jednostki, a w następnym odcinku zaatakuję. Yy, Jeszcze robię, to jest nowy sposób nagrywania, gdyż osobno przez Frapsa nagrywam, a osobnym programem nagrywam dźwięk. Gdyż nie wiem i nie wiem, jak to wyjdzie. Jeśli będzie to lepsze, to napiszcie. To będę robił w ten sposób, a jeżeli nie, no to No to będę robił w tamten sposób, jaki robiłem. Tamten mi się wydaje dość lepszy, gdyż tu nagrywam przez um, mikrofon w kamerce, gdyż takie słuchawki mi się na razie zepsuły, tak napisałem, ale to zamyślę, że nie zamierzam mieszać przez tydzień. Myślałem, że was zawiodę i postanowiłem jednak jakoś skombinować i zrobić odcinek, choć nie będzie on najwyższej jakości, gdyż wiadomo, mikrofon z kamerki i, i nowy sposób nagrywania, który nie jestem jeszcze obczajony w nim. E, oglądałem już kilka mm, samouczków tego programu, no więc może się z czasem e, przyzwyczaję do tego, ale jeszcze nie teraz. Jak widzimy tutaj e, e, Wielka Brytania sobie desant, gdyż trzeba uzyskać tam, ale tam Niemcy raczej sobie poradzą. E, a to niech tam popłynie e, po jednostki z Aleksandrii. A teraz tu zaatakuje, to musi się organizować. W razie mamy y, organizację wojsk w Egipcie, więc taki będzie postój krótki. Um, może nie krótki, może trochę dłuższy, ale y, na pewno cofniemy ich. Wygraliśmy, nic nie zatopiliśmy. Um, to bardzo dobrze, że nam wróg też nic nie zatopił. I weźmiemy tu osiem jednostek. Dobra. No i znowu transport na... No, znaczy do Sasali. Hmm. To złączymy. No myślę, że możemy zaatakować. Tak. No i z tego Stockscale'a też. No więc lecimy. Pięknie, dwanaście na osiem. Powinniśmy dać radę. E, tak, wróg zostaje na siedem, wróg został pokonany. Jeszcze troszkę, jeszcze stawia opór. E, coś tam się zrobiło, to jest dywizja piechoty. Więc od razu ją rozmieścimy w naszej Turcji. Koło granicy ze Związkiem Radzieckim. Tutaj mamy cztery dywizje piechoty morskiej, a tu mamy kawalerię. Ona tak lądowo dotrze tam w październiku, czyli za późno, czyli będę musiał ją transportować. To będzie, to przeniesiemy do Bali, a to tu i później po to przypłynę.
Mm, dobra. Więc flota nam gdzie? Gdzie flota płynie? Flota jeszcze transportuje nam jednostki. Zatrzymamy naszą sali. Gdzieś był atak wroga. Na szczęście my nie mamy zbytnio dużych jednostek, tylko jedną. Jest to jest główny problem Niemców tam. Natomiast mi to się nie pchałem do tej strony, tylko Niemcy, choć troszkę też tam wysłałem. Ale żeby kontrolować Suez, to trzeba mieć tą prowincję, więc yy, my już ją mamy. Więc kontrolujemy tu Suez. Gdzie jest nasza flaga? No, myślę, że będziemy musieli niedługo zakończyć odcinek.
Jezu, taki tu bałagan w tym pokoju, że ja cię pierdolę.
Więc ja kończę odcinek. Mm, więc lecimy dalej. Tu widzimy cywilizację i okrążyli troszkę Niemców. Hmm. My posuwamy się dalej w Egipcie. Dokonaliśmy transportu. Tak, jest tam już szesnaście? Tak jest. Znaczy, no jest szesnaście, dobrze. Hmm. Dokonaliśmy bitwę o Gizę. Tylko te jednostki tam idą. I jeszcze to się nam jeszcze mieści i myślę, że zakończę ten odcinek. Ten film już naprawdę długo trwa i myślę, że najwyższy czas, żeby go zakończyć. Więc żegnam was z tej strony CiciuAdwek i do zobaczenia w następnym odcinku, szesnastym już. Więc na razie.